Witam. Czasami mieszkania z banku zaskakują. Te jest w trakcie remontu. Brakuje tylko osadzić gniazdka. Wszystkie okna nowe. Mieszkanie ma ponad sto dwadzieścia metrów. Dwie łazienki. Praktycznie zamocować oświetlenie. Druga łazienka. Sypialnia. Mały balkonik wewnętrzny. No ale już nie widać tak jak w innych, że same śmieci. Brakuje tutaj osadzić drzwi. Kuchnia wykafelkowana. Podstawić mebelki. Cena wywoławcza tego mieszkania z banku czterdzieści tysięcy euro. Salon jest przeogromny. Prawdopodobnie były kiedyś tu dwa pokoje. I uwaga, jesteśmy praktycznie sto metrów od historycznego centrum miasta. Tam, gdzie stoi to autko. Obok mamy markety, Mercadona. dwieście pięćdziesiąt metrów do dworca. Naprawdę, naprawdę ciekawa oferta. Zapraszam do zapytań i składania ofert. Mieszkanie w centrum Gandii, blisko historycznego centrum.